Może wam się coś uda zobaczyć.
I don't know where you came from. I don't know what you did to my heart. You touched my soul like a phantom, and you did it right from the start.
Aha, uciekł nam. Wow, zobacz ile czarnych.
Like nobody is watching what we're doing. Like nobody is
Junior to je chyba.
Tak?
watching us.
Może. No,
Like nobody is
Chcesz Juniorek?
Juniorek!
Masz.
judging while we're dancing.
No jeszcze nie ma tak dużo, tam wyżej są.
We're dancing till we get lost. We dance until we get lost. We dance until we get lost. Follow you. The only thing I want to
No. Bo tu nie ma innych ludzi.
Gdzie jest dużo, mówiłaś?
Tam.
We dance until we get lost.
Co robicie?
No jak fajnie!
Co wy jecie? To jest dla ptaków, to jest trujące.
Chcesz? Już za późno, umrzemy wszyscy.
Masz. I tam właśnie drabina jest, można wejść i pozbierać jeszcze.
Boże, jaka Ameryka.
Tak.
Wieś.
Jak jeździłeś ładnie. On jest bardzo dobrym pasażerem.
Spokojny jest chyba, nie?
Nie krzyczy, że za szybko.
No tak. Zobaczcie, tyle uzbieraliśmy.
A jakie słodkie.
No, słodkie i kwaśne. Witaminka C.
Daj Juniorkowi.
Dobre.
No.
Polubił? No.
O, mama, jakie masz... Pokaż swoje gustowne klapki. Wcięcie w skarpetę.
Tak.
<laughs>
<laughs> Zobaczcie, jak mu smakuje.
No jest dobre.
Czeka.
A może z patyczkiem jeszcze nie.
No pewnie. Ja jadłam z patyczkiem.
No bo to w środku jest patyk. Jak weźmiesz tak, to jest na całości patyk. Ja nie wiedziałem o tym. Ja też jadłem.
Jadłeś z patykiem wcześniej?
No też.
Znaczy z patykiem, z gałązką.
To z badylem.
A ile tego jest? To trzeba zerwać, bo to się zestarzeje.
<laughs> Sobie stoi na środku wiewiórki.
<laughs> Ja mam. Włączałam wam kamerkę, a teraz gonimy Joannę, bo Joanna nam uciekła. Jesteśmy teraz w Nokomis. Dosyć ciekawie. I tu skromniejsze te budynki są, chociaż cenowo. No, cenowo nie są skromne.
Tutaj ile? Z 500 tysięcy, no nie? Może i 600, 700.
No myślę, że spokojnie z tym widokiem.
No. Słuchajcie, jesteśmy z Asią na moście. Zobaczcie, jaki jest dziwny most. Ciekawy, żeby się nie rzucić chyba, co? Ta siatka.
No raczej, a po amerykańsku, safety first.
No, także tak. Za kratami.
Nawet nie można skakać.
Zobaczcie, jakie mamy brudne ręce od poręczy. Przeszłyśmy najgorsze. Szkoda, że wam tego nie nagrałam. A w ogóle, słuchajcie, Asia jest dzisiaj pierwszy raz na rolkach.
Gdzie drugi raz?
A drugi raz, no właśnie, drugi raz na rolkach.
Hamowałyśmy.
Pierwszy raz dziewczyna jeździ.
Pokaż tu, zobacz.
<laughs> Ciebie pokazuje. I tak sobie dobrze radzi, ale ja mówię, że kto jeździ na łyżwach, to da sobie radę na rolkach. Co ma pokazywać tutaj?
Gorzej z hamowaniem.
No tak, hamowanie to nie nasza specjalność. <laughs> Bo każda z nas ma w innym miejscu. Ja z kolei jestem przyzwyczajona do rolek, że się hamuje z tyłu, a wrotkami z przodu.
I keep on falling astray from my intuition, but I'm pretending it's not my
Jedziemy na wycieczkę i zabieramy was w teczkę. Zobaczcie, jak fajnie zrobione bambusy. Jesteśmy w mieście, idziemy do Darka i Gosi na spotkanie, na lody, na główną ulicę. Tylko zaparkowaliśmy w ogóle gdzie indziej, bo nie było parkingu, bo jest tak dużo ludzi, jest niedziela.
Nie było parkingów tutaj nigdzie wolnych.
<laughs> No ale to tutaj z tej strony, a my gdzie indziej. Zaparkowaliśmy w sumie w centrum miasta. No idziemy tutaj bocznymi uliczkami. Tu jest jakiś hotel, zobaczcie, blokowiec. <laughs>
No i wyszło dzisiaj wszystko. Chyba mam platfusa. <laughs>
Andrzej w klapeczkach, bo go namówiłam. <laughs> Ale
Akurat na spacer to jest super, supernia.
no fajnie, bo wszystko ci oddycha.
Szczególnie górny krogulec.
<laughs> Open house, zobaczcie. Dolphin Tower. Zostawiliśmy dzieciaki, Oliwka z Krystianem i z Olą. Krystian, Ola mają wolne.
The only thing I want to do through everything we step into, we're dancing till we get
I palma leży. Zobaczcie, spadła.
Palma z kokonatu.
O, tam byłyśmy. Zobaczcie, tam właśnie, gdzie są te czerwone parasoleczki. Tam byłyśmy na dyskotece i tam było super. Ja już nie nagrywałam. Nasz ostatni klub, który odwiedziłyśmy i tam naprawdę było świetnie. Taniec, zabawa, balanga. O. No i Andrzej to czuje. To jest... Czekaj, ale ja nie wiem, gdzie oni są. Gdzieś na lodach, a to tutaj oni są.
Ale zobacz, co się doczekać to.
Razem, dawaj, dawaj.
Nie. No, a my tak, tu motor jest, tu motor, podjeżdżają.
Bracia i siostry, zbłądziłem.
Kurde. No, zbłądziłem.
Zbłądziłem. Thank you.
Kwiat, który ci nie zaszkodzi.
Okej.
Jest tam jakiś...
A jak psujesz wszystko?
Nie, słuchajcie, śmiesznie wyglądają owoce nie no, na zielonej sałacie.
No weź, Andrzej, to sałatę.
Nie, najlepiej to mi się, to jest okej.
Trzy gałki lodu, nie, dwie gałki lodu w talerzu od zupy.
Dwie gałki lodu. W bardzo bogatej, pięknej restauracji.
Tak.
Proszę bardzo, z widokiem na marinę.
Tak. Tak. Tak.
Wyższe taborety są, eleganckie, a ty masz deser z sałatą.
Tak. Andrzej zaczyna od sałaty, tak jak to powinno być.
Tak, deser z sałatą, ale powiedzcie mi, czy to nie jest piękne?
Jest inne na pewno.
No inne.
Ale jest piękne. Ja widzę słońce, widzę palmy, oprawa, tak.
A, no to, nie, no to wszystko jest piękne. To wszystko jest piękne, słuchajcie, ale to mi się nie podoba chyba.
Ale to mi też się podoba. A mnie się podoba.
Takie wolałabym mieć tak jak Andrzej, z kwiatuszkiem.
Ale powinni dać jeszcze większą łyżkę do zupy.
Mhm. Tą chochelkę taką.
Wydaje mi się, że taką wyższą, tak.
No zobaczcie.
Śmietana z aerozolu, nikt się niczym nie przejmuje, kultura niesamowita.
Tak.
Pięknie. Ja?
Aha, aha.
Mnie się podoba.
No, a ja dzisiaj będę narzekała.
Ja narzekam? A ja
Nie podoba mi się moje danie. Andrzeja bardziej. <laughs> Bo jest z kwiatkiem.
Tak?
<laughs> Nie. Nie, ale spróbuję.
Te to zwykłe lody są.
Dobre. To są zwykłe lody, no.
Takie z Walmartu, z tego kartonika.
No tak. No nie? No. Ale dobre.
Tak. Jedzenie jest zniesione, lista, zobacz, pod przykryciem, żeby tak muszka nie usiadła, robaczek się listek nie przykleił, a żeby ktoś może by kichnął, nie?
No. A właśnie. No tak. No tak. No tak. Bakteria.
No właśnie, zobacz, jak pięknie podane.
No to jest fajne, zobaczcie.
Salmonella, tak.
<laughs> Zobaczcie, jak pięknie, ale świetnie.
To jest piękne.
Ja tego nie widziałam, słuchajcie, że jest taka opcja siedzenia w buszu.
A jest to nasze.
I tutaj byłyśmy na dyskotece, a teraz jest, słuchajcie, restauracja, bar, nie wiem.
Stoliczki rozsunięte na wieczór, tak?
Tak, rozsunięte, jakby nie było dyskoteki.
I just wanna be someone who matters. A free falling vagabond. Come on, feel my heart beating faster. I just wanna dance and dance till I'm numb and I'm done and I've rattled you to the ground. Can you feel it now? When we're dancing to the stars. I just wanna be someone you remember.
To takie domowe, polskie.
Bardzo.
Ty to umie. Andrzej umie trafić potrawę.
Bardzo ładnie wygląda.
Ładnie się kroi. Pycha.
Pyszne.
Pyszne, pyszne, ja widzę.
Ojej.
Ziemniaczki takie maślane, pire.
Ja.
I taki grzybek, słuchaj, czuć.
To jest wołowinka, nie?
Ciemne.
Tak.
Bardzo dobre.
Na czerwonym winie.
Ojej.
Tak?
Bardzo dobre. Super. Masz, kochanie, jedz. Dajcie tą kamerę, bo ona tam nagrywa długo.
Nagrywa! Ale się ciepła zrobiła.
Humane Society of Sarasota.
Dokładnie, jesteśmy w tym miejscu. No i słuchajcie, nie wiem, może trzeba wypełnić papiery wcześniej.
Może dziś się zaadoptujemy. Nie wiadomo.
Nie, no raczej nie. Ale no właśnie tutaj jest na pewno jakiś tam proces, przez który trzeba przejść. Więc zobaczymy, jak to wygląda. Chcemy na lato, na wakacje, jak Oliwka będzie miała wolne, będzie mogła opiekować się pieskiem.
Na wakacje.
Chcemy zaadoptować pieska. No i może w przyszłości ja bym chciała tego pieska mieć do terapii.
Nie mojego, twojego ty wiesz.
A Oliwka nie daje tego pieska dać do terapii.
Mamo, to są takie biedne piecki.
Ale właśnie te biedne pieski kochają dostawać miłość od wszystkich.
Ale ode mnie on będzie dostawał.
On od każdego będzie chciał.
Ale on tylko ode mnie będzie.
Ale czy to nie będzie fajne, że on pójdzie i będzie pomagał dzieciom?
Ale on będą się tam męczyły go. Ty musisz mieć takiego psa, co lubi po prostu dzieci.
Nie, one będą go głaskać. No, no dokładnie, to takiego weźmiemy.
A niektóre psy pisze, przecież większość tych psów pisze, że niedobre są z dziećmi.
No to zobaczymy, a może właśnie dlatego ja chcę powiedzieć tym paniom, że...
No ale nie, nie, nie. Może być taki nawet jak będzie niedobry z dziećmi.
A, no dobrze, no okej, no ale...
Bo ja też nie lubię dzieci, to musi być taki sam jak ja.
No Jezu. Min, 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 min.
No dobra, chodź, idziemy.
Baby. O, jaki ładny.
Zobaczcie, jakie mają naprawdę fajnie. Rzeczywiście.
Hi, baby.
To one mają nawet lepiej niż, patrz, jak w domu.
No, jak w domu.
Co nie?
Pokój normalnie mają.
Tak.
To patrzcie, jak jest inaczej niż w Polsce.
No.
Chociaż myślę, że w Polsce już też zaraz.
W Polsce już też coraz bardziej dbają. Ciuku, a jak się patrzy na oczy, tak?
Hi, baby.
A tam zobacz, drugi sobie siedzi.
O.
No cześć.
Jaki ładny tamten.
No też ładny, no.
What you doing, Olive? <laughs>
<laughs> No i tu panie wolontariuszki są.
Patrz, tam jeszcze były koty.
Ale to kotki są. Ej, przyszłaś po kotki czy pieski?
Pieski.
<laughs>
Czyli my tam musimy iść?
No nie wiem, no tak, bo to chyba tu są psy właśnie w tym budynku, a tu są koty. Psy nie mają tak dobrze jak koty. Dlaczego tak jest? <laughs>
<laughs>
Malutki, cześć. Cześć, kochany. Ojej. <laughs> Houston. Nie chcę rozmawiać z tobą. Ale duży, a jaki ładny. O, jaki jesteś śliczny. No. Cześć, kochany. Ładny.
Ja boję się.
No.
Oh, there you go.
<laughs> Jaki brązowy jesteś. Ale jaki fajny jesteś. Ojej. No. Taki to prawdziwy pies, co? No nie?
O, babe.
<laughs> My nie dojdziemy do końca. No co, chciałbyś się pobawić? Oj, ciężkie życie było chyba, co? Chyba szczeniaczek jest. Hi, my name is Harley. Ojej, mi się ten bardzo podoba.
Ja już widzę po tobie, że...
Ja już się w nim zakochałam. Ojej, jaki groźny.
No.
Dog. Experienced dog owner only.
Hi. Scooby-Doo.
Ten śmieszny, no. No.
<laughs>
No cio, malusiek. No cio.
Ja się boję dużych psów.
Bałaś się? Którego? Tamtego?
Znaczy, ja ogólnie się boję dużych psów.
No to właśnie musisz mieć dużego psa. Tak.
Nie, ja to malutkie wolę. No nie wiem, tak od małego ja nie lubiłam dużych psów nigdy.
Aha.
Zawsze miałam bardziej...
No bo się ich boisz. A tam dużo, słuchajcie, dzisiaj było dużo psów tych dużych.
No tak. Dużych najwięcej, no.
No i powiem wam, że pani powiedziała, że będzie jeszcze więcej psów. Oliwce się podobał ten malutki taki, ale on, taki kurdupelek, ale on już był na hold.
Taki kurdupelek. Wracamy do domu teraz.
Trzeba poczekać, trzeba się wstrzymać, chociaż już nas ciśnie.
Już ciśnienie wzrasta.
Już tak chcemy. Tak, żebyśmy chciały, ale to jeszcze nie ten moment. Jeszcze troszkę. Jeszcze musimy mieć więcej cierpliwości.
Dokładnie.
Ogólnie adopcja, tak jak ja widziałam, większość tych piesków $85 to naprawdę jest bardzo mało. A w ten sam dzień idziesz, w ten sam dzień bierzesz psiaka i ja myślałam, że to są jakieś procedury większe w ogóle.
No ja też myślałam, że myśleliśmy, że to będzie trudniejsze, a tak naprawdę to jest bardzo łatwe i nie jest też tak drogo, więc na pewno tutaj trzeba patrzeć cały czas.
W prywatnych schroniskach zabijają psy. Nie wiem, jak to jest w Polsce, ale chyba też, no nie? Jak długo pies nie jest zaadoptowany, jak jest chory.
No, chory jest tam niepotrzebny już, nie ma miejsca, przychodzą nowe psy, no to zabija.
No tak. Mhm. I w Ameryce tak samo. Ale tutaj Oliwka mówi mi, co ja tak też mi jest ciężko w to uwierzyć. I mówi, że tutaj, w tym miejscu, gdzie my byłyśmy, no to nie zabijają.
Non-killing.
Miło słyszeć coś takiego. Nie wiem, czy to jest prawda, ale miło słyszeć, że takie miejsca są. Bo teraz patrzymy właśnie na stronie te pieski. Ten Harley to był Doberman z pincherem. I on mi się bardzo podobał, to znaczy jego charakter mi się podobał, że właśnie taki był bardzo szczęśliwy na widok ludzi.
A ta Abby boi się panów.
No. Tak?
Mężczyzn się boi.
Ojej.
I
No to taka bidaczka była, no nie? Staruszka chyba, co? Co starsza?
4 lata i pisali, że dobry by był jakiś aktywny ten, co by ją wyciągał z domu, żeby schudła trochę.
Aha. No tak, bo ona taka grubasek.
Mhm.
Nie chciałam go brać, słuchajcie, zobaczyć, bo bym się w nim zakochała. I co by...
Albo by cię ugryzł.
<laughs> 3 lata.
To nie jest brzydko, to jest grubo.
To grubo.
Ej, Junior! Zamknij pysk.
Abby.
<laughs>
A to tak było na background.
I to jest mieszanka.
Juniorek, będziesz miał przyjaciela?
Wiesz, jaka to jest mieszanka?
Niedługo już. Ojej.
Już za kilka miesięcy. Tańczyka bym nie chciała, bo one takie są jakieś... Takie, nie wiem. Takie głupie.
<laughs>
Kocham cię, Boże mój.
Juniorek, słyszałeś? Ona cię oszukuje.
Kocham cię, Boże, kocham.
Mówiła, że głupie. <laughs>
I co, będziecie pieska adoptować?
No, ale to dopiero w wakacje.
O, szkoda, bo my chcieliśmy. No dobra.
Tak? Chcieliście?
Innym razem.
Na serio?
No. A jakiego chcieliście? Znaczy chcieliśmy jakiegoś Krystian chciał, bo nie, no to będzie za dużo.
Kurczę, to będą 3 psy. <laughs> A może Oliwka to niech oni zaadoptują, a ty się będziesz bawiła.
Ale ona by chciała swojego, tak?
No tak. Was nie ma często, a ty będziesz się nim opiekowała. To też jest dobra opcja.
Ale my byśmy brali go ze sobą.
A brać będziecie.
Tak, my byśmy brali go ze sobą, no jak zostawić w domu?
Aha. I to też piesek by się umęczył.
Nie no, trzy psy to byłby meks w domu.
A czy jakiś śmiech ma nerwowy? <laughs>
Ja niedługo będę robił tak.
Taki. <laughs>